Był Kizo, uuu. A szczerze powiedziawszy, ja nie przepadam jakoś za Kizo. Jego nutami. Nie, mnie siadają jakoś. Okej, czujka. Serce czujki, zajebiście. No tamten mnie wykrywa już. Halo. Nie bawię się tak. Okej, czy mógłbym na to wskoczyć? Mogę. Dobra, jedźmy. Nie no, spoko ma. Nie wiem, jakoś mi nie siadają. Okej. Wywieczniki, wywieczniki. Wszystkie skrzynki są zebrane, więc jest gitara. Czy on tutaj idzie? Ta czujka? Dobra, musiałem ją zabić. Nie wiem, jak na chatę wróciłem. No to grubo. W takim razie, jak nie wiesz, jak na chatę wróciłeś, no to musiała być niezła impra. Kurwa, kolejna idzie. Co to kurwa jest? Krabołas! O kurwa, nowy przeciwnik. Nie podoba mi się to. Nowy rodzaj przeciwnika. Na co jest podatny? Na uderzenie z góry. No tak średnio bym powiedział, że z góry mogę go zaatakować w tej chwili. Tu się jeszcze czujka zbliża. Co one tak wszystkie przyszły tu nagle? Ła! Jeszcze mnie bije coś. Kurczę, no. Jak akurat miałem strzelać, to ona się odwróciła. O, niedobrze. Tam się jakaś czujka jeszcze interesuje mną. Halo, co jest? Dobra, spróbujmy na ryzykanta trochę.
Wciąż mogę zyskać przewagę.
No nie. No nie. To się nie skończy dobrze. Wszystkie zaraz tu przyjdą. Dobra, ta się... Shit, spadłem.
Tylko cicho i spokojnie.
Dobra, ta zginęła. Ten kurwa krabołas mnie przeraża. Kurczę.
No ginżesz. Dziękuję. A jak mam tu teraz wejść? Na to mogę wejść? Nie. Jak tu teraz wejść? Muszę z powrotem chyba tędy. I przez to. O matko! Ciężki ten kocioł jest. Trzeba dobrze kminić. Zresztą kurde tutaj ciężko się ukryć gdziekolwiek. Wiecie, jak w naturze w tej, jak jesteśmy na zewnątrz, to możemy się skryć w trawie, a tutaj to tak trochę lipa, nie? Nie ma gdzie się nawet ukryć. Okej. Kurwa, ten krabołaz mnie zobaczył. Dobra, jakby pójść tędy może. I wspiąć się tu.
Myślałam, że będą mnie szukać całe wieki.
Okej, weź wszystko. Może z góry go zabiję. Ono tu. No nie no. Poszedł sobie w chuj. No, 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 no. Kurde. Bang. Dobra. No i ten kurwa krabołaz. On będzie tutaj mi strasznie przeszkadzał. Ale najgorsze jest to, że nie wiem, jak się go inaczej pozbyć. Aha, mogę tutaj przejść. Może to jest jakieś rozwiązanie. Tam mam się gdzieś przedostać też. Okej. Dobra, ale mam tam iść generalnie. Tylko ciekawe, czy tam będą jakieś lepsze rzeczy, nie? Bo ewidentnie mam tam iść, ale tam też są jakieś ciekawe rzeczy. Zapewne. Dobra, kurwa, nie mam czasu się z tobą bić. On ma tarczę jakąś. Dobra, wejdź w to. O kurczę, zrzucił mnie. Jak mam z nim walczyć w ogóle? Ja nie wiem. Z krabołazem jeszcze nie walczyłem. On ma na dupie podatny cel i tutaj. Okej. Dobra. Że go w oko postrzelę. Nie, no kurczę. Pod spodem. Na gołe klaty, no jak? Ostatni już przeciwnik tutaj został. On jest kurwa niewyobrażalnie wytrzymały, co jest?
O, co on robi? Wybuchnął, okej. No on się odwraca jeszcze dziwnie jakoś. Ty, no nie mogę go powstrzymać. Nie jest taki jakiś ciężki, nie? Tutaj jest czuły punkt. Okej, padł. Ja pierdzielę, co to jest za przeciwnik? Serce krabołaza. Masakra, wytworzę sobie strzały, bo już mi zaczyna brakować. To... I to, okej. Weź wszystko. Dobra, czy tutaj warto było go pokonywać? Czy... Co to kurwa jest? Ja pierdzielę. To wiecznik, ale co to jest wielka maszyna? Nie no, nie wierzę. I co, że ja niby będę miał z tym walczyć, co? No grubo. Uleczę się trochę. Dobra. Jakoś tędy teraz. Weź wszystko, surowce się przydadzą. Zdrowie więcej. Lecimy.
Te zabieram.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. Będzie można się leczyć. Marszczyn w skrzyni. Okej, tutaj widzę, że mamy tyrolkę, więc sobie zjedźmy. Tu idzie się pogubić w tych trójkątach. Tutaj do góry. Ja pierdzielę. Gruba giera. No i kolejny most. Dobra, łuki.
Prawie w samym sercu.
Już blisko? To nieźle. Okej. Okej, okej. Zejść na dół. Czy tu jest jakiś przeciwnik? Nie. Okej. Dobra. O, grzyby pełne, więc jest git. O, z tyłu skrzynka. Okej, spoczko. Kolejne zwoje. Zwoje są bardzo fajne. O Jezu, tutaj nie mogę skoczyć. No coś niezbyt. O, dobra, jakoś tutaj. Paczka jest w drodze do mnie. Zajebiście. Tutaj jest jakaś skrzynka jeszcze. Jak tak widzę na widoku skrzynki, to mam ochotę wszystkie podnosić, bo to jest, wiecie, zawsze zwiększenie mojej postaci.
Ale że w niedzielę wysłali?
Później to wytrząsnę.
Później to wytrząsnę. Dobra. Jakoś tutaj teraz. Hop. Okej. Tu jest kolejna skrzynka i mamy kolejny korytarz. Coś tam przeleciało. Nie podoba mi się to. No dobra. Nie ma co. Kocioł Sigma. Okej.
To tak są budowane maszyny. Tkane ze światła.
Okej, zejdźmy na dół.
Nadawane są sygnały.
Zobaczmy, czy jesteśmy przygotowani, bo to wygląda totalnie jak arena. O, czujki są. Okej, za barierę. Okej. Nie będę do tego kółka podchodził, bo pewnie mi pierdolnie prąd. Może... Nadymiacz ognisty, 18 poziom, co kurwa? Ojej. Rozumiem, że będę się musiał z nim bić.
Nikt mnie nie zauważył.
Dobra. Czujki, pozbyłem się czujek. Dobra, kurwa, nie mogę zebrać. Mam życie. Mam też tutaj dostępne pułapkę. Wzmocnienie też. Czy mam wzmocnienie jakieś? Nie, mam tutaj życie. No dobra, życie się przyda. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Okej, muszę tutaj...
Maszyny nie pozwolą wam
No i mamy walkę. Dobra. Ogniem, ogniem. Będzie bił. Okej, spróbujmy go bić ten bęben. Tylko te czujki będą przeszkodą. Okej. Muszę cały czas skakać, bo wtedy mam spowolnione tempo.
O kurcze, dobra. On jest na 18 poziomie i to mi się nie podoba. Chociaż niby ten kocioł był na dobrym, nie? Okej. Wodwok go. O kurcze, bije mnie jakimś gównem. Dobra. Widzę, że tutaj strzela jakimiś kurwa fireballami. Na odległość go weźmiemy. Leci kolejny fireball. Okej. Tą czujkę by się przydało też zniszczyć. Okej. Nie, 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 nie. Okej, czujka zniszczona. On będzie tak we mnie strzelał. Pułapka by się przydała. Okej. I nawalamy go. Ten odwłok, nie? Uuu, wybuchło mu. Brak amunicji. O nie, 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 nie. Wytwarzamy. O kurczę, szarżuje teraz na mnie. Okej. Kolejna pułapka siadła. Spróbujmy go zrobić tak. Ognistymi. Niech płonie. Dobra, teraz zwykłe. Okej. Tak, tak, tak. On ma tutaj czuły punkt pod gardłem. Dobra, wybuch. I jeszcze jedna pułapka. Nie, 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 nie. Jeszcze jedna. No, podejdź, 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 podejdź. Dobrze. Okej. Czy jak podejdę do niego? Cyk. Bang, bang. Okej, udało się. Udało się. Zwój mróz fioletowy. Nice. Zobaczmy sobie go. Modyfikacja ubioru. To nie jest modyfikacja ubioru, to jest tutaj. Nie. Do czego ten zwój był? Do potykacza? O, to jest lepsza umiejka chyba. No. Użyjemy sobie tej modyfikacji na tym. Wow. A tutaj nie mogę zmodyfikować. Okej. Tutaj też nie mogę zmodyfikować. Dobra. Uuu, udało się. O co z tym chodzi tutaj? To mam zniszczyć? Zdominuj! Okej, dominujemy.
Informacje o różnych maszynach. To pomoże mi je dominować.
Okej, nie mogę się ruszyć. Pomóc z Mareą w koronie matki. Uuu. Żuwacz, złomiarz, piłoząb, lancoruk. Okej, czyli mogę dominować po prostu więcej maszyn. Zajebiście. Uleczę siebie jeszcze troszkę. Punkt umiejętności zdobyty. 3 punkty już mamy. Okej. Silny cios. 15% więcej obrażeń wszystkich ciosów. To by było spoko. No bo bardzo lubię te ciosy i weźmiemy sobie to. Okej. No, ładny upgrade poleciał. Podobało mi się ten kocioł. Fajny był. I fajny też do rozwojenia maszyna fajna. Więc o to chodzi. Ile mamy okruchów w ogóle? Da się to gdzieś sprawdzić? Ekwipunek. 1175. O, ho, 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 ho. Więc fajnie by było sprawdzić, co mógłbym jeszcze tutaj ogarnąć. Strefa... Aha, skażona strefa poziom 15. No mapa się trochę bardziej już odblokowywuje. No jeszcze troszkę jej jest, ale ta część się robi coraz bardziej pusta. O to chodzi. O to chodzi. Dobra, zróbmy sobie może jeszcze ostatnią misję na dzisiaj. Czyli może jakąś główną. Pomóc Mareą w koronie matki. Ta misja jest dosyć fajna. Możemy ją zrobić. Przenieśmy się tutaj. Okej, gdzie ona jest? Tutaj.
Masz znak poszukującej. Moi strażnicy cię dostrzegli.
Marea, tak? Podobno znasz drogę do południka.
Do stolicy Kardża. Dotrzesz tam drogą na zachód, ale ich żołnierze zatrzymają cię daleko przed miastem.
Niech próbują.
Chodzi o to, że przejścia między wschodem a zachodem strzeże Fort Kardża. Ponoć Kardża zapieczętowali bramę w obawie przed maszynami grasującymi na świętej ziemi.
Więc gdy zniszczę skażone maszyny, otworzą granicę?
Chyba tak, ale moi ludzie ci nie pomogą.
Kto mówi, że jej chce?
Oczyścisz dolinę. I to samodzielnie.
Dobrze strzelam.
Oby bardzo dobrze, Aloy.
Więc Fort Carja znajduje się na zachodzie, a dopiero za nim południk?
Nazywają to miejsce Wieżą Dnia. To niedaleko zapomnianej wioski.
Zapomnianej wioski?
Kiedyś miała nazwę, ale nieważne. Urodziłam się tam.
Co się z nią stało?
Wojna. Kardża zniszczyli ją podczas krwawych łowów. Miałam wtedy 15 lat, uciekłam. Innym się nie udało. Nora wycofali się aż tutaj, do Korony. Zostawiliśmy dolinę za sobą. Nawet teraz, kiedy wojna już za nami, pozostawiamy dolinę w spokoju. Jako bufor między Królestwem Słońca a naszą świętą ziemią.
Jak daleko sięga skażenie?
Widziałam je u maszyn na skraju doliny. Pojedyncze przypadki zdarzają się też ponoć na południu. Czymkolwiek jest, wpływa nie tylko na maszyny. Wypala ciało i wycieńcza rannych.
Czy skażone maszyny mają słabe strony?
Zdaje się, że ogień działa na nie silniej niż na zwykłe. Małe pocieszenie. Tylko bogini może uwolnić od tej klątwy.
Chyba że odkryjemy, co się za tym kryje i powstrzymamy to.
Matrony przemówiły, Aloy. Możemy tylko walczyć i modlić się do bogini.
Korona Matki strzeże krańca świętej ziemi, tak? Wielu tu macie przybyszów?
Tak. Oczywiście nie w samej wiosce, ale w dolinie poniżej. Od końca wojny obcym wolno wchodzić do doliny i Nora mogą z nimi handlować, jeśli zechcą. To takie pośrednie miejsce, nie należy ani do obcych, ani do nas. Jeśli cię to ciekawi, odwiedź obóz łowców. To tylko garstka obskurnych namiotów, ale dla obcych stanowi dogodny przystanek.
Idealne miejsce, by wypytać o południk. To ty odpowiadasz za obronę?
Korona Matki broni się sama. W czasie wojny przetrwała 15 szturmów i odparła 3 inwazje. Przeżyjemy to.
Próba dorównania świetlanej przeszłości wielu posłała na śmierć.
Pewnie tego nie wiesz, ale ja też wygrałam swoją próbę. Tak jak ty, zaczęłam z opóźnieniem i musiałam znaleźć skrót. Ledwo się udało. Podczas biegu złamałam kostkę.
To nie jest żadna próba, Marea, to życie.
Nie rozumiesz mnie. Służba w koronie matki? Sama o to poprosiłam. To była moja nagroda. Próby dorównania świetlanej przeszłości Nora nie zabiły mnie. Ale jeśli tak musi być, to niech będzie.
Powinnam iść.
Dobrze. Uważaj na siebie, Aloy. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz.
Nigdy więcej nie oglądał skażonych maszyn.
Ukidyłki. Oczyść skażone strefy. 0 na 2. No dobra, no to tu jest jedna strefa, tu jest druga. Uj, w innym w ogóle miejscu. Tak, to jest poziom 12, więc będzie git. Myślę, że będzie to do ogarnięcia. Skażona strefa. Poziom 15.
Poszukująca u bram.
Matko, oczyść maszyny. Zmyj z nich.
No dobra. No dobra, dobra, dobra. Zobaczmy może handlarza.
Są rzeczy, których nie rozumiemy.
Gdzie on jest? Gdzieś tutaj.
Teraz to już wiem.
Dobra, pomów.
Mam nadzieję, że coś kupisz. Przydałyby się okruchy.
Tak, chciałbym zobaczyć, czy jest coś może dostępnego bardziej lepszego.
Coś ci się podoba? Na pewno tak.
To bym chciał, tylko że tego nie mogę mieć. Łuk wyborowy Kardża. Nie możesz kupić, nie masz wymaganych surowców. No właśnie tego nie mogę kupić i to jest słabe. Nawet bardzo słabe. Nawet bardzo słabe. A ubiory są lepsze od moich? Ciężki ubiór ocalałej Nora. Fioletowy. A jaki ja mam?
To ja idę. Życzę powodzenia.
Dzięki. Ja też.
No, muszę zobaczyć, jaki ja mam ekwipunek, ubiory. Mam niebieski. Więc taki fioletowy byłby zajebistą opcją.
Mam nadzieję, że coś kupisz. Przydałyby się okruchy. Coś ci się podoba? Na pewno tak.
Tylko właśnie jaki? Bo mam na przykład taki, który daje tylko Zasłona zbiera wojowniczki Nora noszona w pierwszej linii na wyprawach wojennych. Metalowa płyta na piersi w walce zwarciu. Ciężki ubiór ocalałej Nora. Rzeźbiona strona na wytrzymałość i ochronę przed wszystkimi żywiołami została dobrze przetestowana w najcięższych warunkach świętej ziemi. Tutaj właśnie ma te fajne bonusy, a to bym mógł sobie podbić najwyżej jakimiś rzeczami. Tutaj są słabsze już, widzicie, mamy tutaj inne trochę działania, ale to jest w sumie spoczko bardzo, bo tu krabołaza, tak. Chociaż te efekty mógłbym sobie podbić, ale ten strój jakoś do mnie bardziej przemawia, więc sobie kupmy go. Aktywuj, ok. To sobie kupione jest, zajebiście. Surowce to nie, skrzynki. Skrzynki nie potrzebuję, dobra.
To ja idę. Życzę powodzenia.
Dzięki.
Ale fajnie wyglądamy teraz. Holy shit, jest ciekawie. Dobra, zobaczmy sobie ekwipunek. Modyfikacje czy nie. Wytwarzanie, modyfikacja ubioru, tutaj. No nie mam tutaj, bo chciałbym się tych pozbyć, ale chyba nie mogę. Opróżnij.
Umiejętność druciarka nie została jeszcze opanowana. Okej, czyli mógłbym je usuwać. Te tutaj modyfikacje. Tylko chciałbym tutaj tą umiejętność zrobić. Rzuć sobie modyfikacja, aby uzyskać 50% jej wartości w okruchach metalu. Okej. To miarka, druciarka, to jest tutaj. No nie mogę niestety tego wykorzystywać ponownie, na razie przynajmniej. No dobra, mamy w takim razie, trzeba tylko zdobyć jakieś zwoje, ale i tak jest chyba lepsza od tej, co mamy, nie? No on tutaj ma tak jakieś trochę bonusów więcej. Niby, ale bo mamy te zwoje, tak? To jest fioletowe jednak, więc jest dużo lepsze. Okej. Okej. Szybki ogar jeszcze. Bo tak, nie mogę tego rozłożyć. Modyfikować tylko mogę, tak. Okej, czyli jakbym chciał zrobić to, zbieraczka, rozłóż zasoby i modyfikacje, by uzyskać 50% ich wartości w okruchach metalu. To by było spoko. Czyli tak, czyli teoretycznie mógłbym już wytwarzać modyfikację ubioru, ekwipunek, modyfikacje. Mogę tylko opuścić na razie. Póki co. No przydałoby się tutaj rozkładać te rzeczy. No. Dobra, misje, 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 misje. Jakie my tu mamy misje? Bram Zemsta Nora jest jeszcze. Gdzie się znajduje ta Zemsta Nora? No gdzieś tutaj. Też daleko. No. Tutaj kolejny jest ten kwiat metalowy. Czy ja bym chciał zbierać te znajdźki? Póki co. Na razie nie chciałbym. Ile mamy minut w ogóle? 2 godziny 52 minuty. No to chyba myślę, że zakończymy dzisiaj gierki. Dlatego dzięki wszystkim za oglądanie. A ja wychodzę już z gierki.